Witam bardzo serdecznie, siemano, siemano. Jestem szeryfem i gramy sobie w Among Usa i że akurat trafi, trafił mi się szeryf w momencie, kiedy gramy normala. Nie wiem w końcu, czy gramy normala, czy nie gramy normala. Nie, nie otworzę tych drzwi. Subcia. Pierdalam.
I kilka osób.
Zapomniałem się.
Ale słuchaj, bo to jest dziwne, co się stało dalej. Nawet jakby super zabił, to chciałem zauważyć, że my tam wbiegliśmy i ktoś flesza rzucił od razu.
To,
Tak.
Mi się wy... Tak.
To nie może być Madzia. Madzia nie jest aktualnie zła.
Tak, to nie jest
To też nie jest Szaro, bo Szaro biegła.
No ja tam wbiegłem z kilkoma osobami z tego rakiety, nie?
No się, Kurde. Mi się
Biegłem z rakiety i widzę, jak Karolinka stoi centralnie na Ebim.
Ale,
No.
Co ty pierdolisz?
ale to ciało ma kilka sekund więcej.
Oni widzieli przez flesza?
Ale u mnie Skończyłam
Shazzy widzi przez flesza.
Shazzy widzi przez flesza, halo.
Ale nie, czekajcie, skończy...
Jakiego flesza, jak ja wyszedłem po was.
Cicho, cicho, cicho. Skończyłam taska i nagle A B tam mi na końcu wizji umarł, po czym ja pobiegłam i nagle poleciał flash.
Ale Karolinka, ty byłaś przy ciele centralnie, jak flash leciał.
No przysz, to tak wtedy byłam, bo zaczęłam biec, żeby szukać tej osoby, która tam zajebała.
No tak. I skończyła centralnie na ciele.
No, ale ja nie zabiłam. Dobra, Shazzy będzie mnie ten, powiem tak. Grenadier, Grenadier, Glitch, Janitor. Dziękuję.
Dobra.
O kurde.
Dobra.
E, przebiegł mi tak, przebiegł mi na pewno Gremlin, Szaro.
Ale mojej roli nie powiedziałaś.
No bo powiedziała tylko negatywne,
No bo tylko złe powiedziała, żeby cię nie wystrzelili.
Ale mam, ale mam jeszcze dwie role dobre.
Tak, tak.
Gremlin, Arezee, Szaro, Madzia, Hehe i Karolinka tam byli, tyle widziałem.
No,
Tak? A mi,
Nie, e, Madzi nie było, Madzi nie było, Madzia
Czy-
Nie.
była w specimenie ze mną.
Ale ostatnia litera.
U mnie?
No.
Eee, nie powiedzieć.
Ja mam E.
Oj.
Nie.
Dobra.
Gremlin, Gremlin.
Gremlin?
Nie jestem.
Nie no, Shazzy.
Kurwa, jestem vigilantem, pierdoły jebane.
No to żeś powiedział Vigilant.
Ale skip.
Ale, Karolinka uratowała Gremlina głosem za Shazzy'ego.
Ale skip.
No.
No.
A ja uratowałem skipując.
Ej, to, Ej, to ktoś z nich kłamie, ktoś z nich kłamie. Sza...
Dobra, zastanówmy się. Tu jest Karolinka. Rawia. A ja mam torcza. Karolinka Rawia. Karolinka Rawia. Nondoran.
Karolinka nie mogła zabić.
Tak, to prawda.
Yy,
No nie, Mysiula.
Nad śmieciami właśnie to, co ja widzę, widzę ciało Fryksonka i widzę właśnie, widziałem nick Mysiuli pod śmieciami.
A gdzie kill?
Tylko tyle jestem w stanie powiedzieć.
Ej, oszukany jest traper.
E,
Co się stało?
Czemu?
To trzy osoby mi biegły i nie
Nie było- Nie było żadnej złej roli.
Ale bo musisz, ale bo musi...
nie było, nie było żadnej złej roli. Nie
No muszę mieć
A to by jej wyświetliło, nie?
było żadnej złej roli.
Nie no,
Nie,
nie, nie wyświetliłoby.
ale dobra, też by jej wyświetliło.
Tak.
Nie, bo wcześniej
Nie chodzi-
Albo są same złe, albo są same dobre.
było, że trzy osoby...
Nie, chodzi o to, że tam ci ludzie jak wchodzą do tej trapki, to oni tam muszą stać przez jakieś pół sekundy czy coś, więc jak ktoś i tak przemknął przez nią, to musi nie trafić.
Ale oni stali.
No,
Ale
A, no to nie wiem, no to gra.
Ale chyba też działa tak, że oni muszą przebiec.
musiały być albo trzy dobre, albo trzy złe.
Nie, że ty stawiasz i oni stoją.
Ale przebiegli.
A czekaj, kto mówi, że to nie Mysiula?
Kiedy to trzy, trzy dobre, trzy złe? Nie, nie, kojarzę czegoś takiego.
Nie, kiedy, nie, kiedyś było, że tylko trzy osoby powinny
W sensie inaczej. Na
Trzy osoby tylko, że muszą wejść i pół sekundy
Dobra, Możemy skończyć tę rozmowę.
Dobra,
Dobra, bo to jest przedłużanie
mało
ważne.
bez sensu.
A Gremlin zgłosił właśnie baita.
Dobra.
Nie zgłosiłem.
Co ty gadasz?
Co ty pierdolisz?
Mysiula przed reportem do mnie.
Nie no, były podejrzenia na ciebie, no i po prostu zgłosiłeś ciało, to się śmieję, że baita zgłosiłeś.
Aha.
No Doran jest egze i na Gremlina.
Nie no, Doran mówi najpierw, żebyśmy przestali gadać na głupie tematy, a potem oskarża kogoś na bekę.
Nie może być egzek. A nie,
W sumie właśnie może być egze, Gremlin.
Nie no, bo on był oskarżany. Gremlin, Gremlin był z poprzedniej rundy oskarżany, dlatego że tam nie było...
Dobra, ciągniemy sobie temat.
Dobra, Karo-
Gdzie ciało jest na śmieciach, tak? Kto był w okolicach śmieci?
No.
Ale powiem wam jedno, Szaro albo
Gremlin.
E, ja
Gremlin,
byłam na muszlach.
byłem, Mysiula była na pewno.
ktoś z nich kłamie z rolą.
Na-
I jeszcze widziałam kogoś na tym... Na wodzie.
Oj, oj.
Ja, no Karolinka i Rawia od momentu zgaśnięcia światła były w adminie, więc nie mogły tam.
Prawda, to nie my.
Tak.
Z admina
No tym razem to nie no, nie Doran.
specimenie tam była- Tak, ja miałem Shaziego.
No ja byłam.
Ja jak zgasły światła, to byłem w labie, ale teraz jestem w
Może to nie Shazzy, to nie Shazzy.
A jednak może Karolinka to jest taki oszukany traper.
O, to Shazzy, to Shazzy.
Nie.
Wiesz co, wiesz co, Shazzy... e, e,
Ej, w sumie, ale on mi poprzednio wbiegł w trapkę.
Jak ci wbiegłem?
Mhm.
Nie wbiegłem.
A nie byłeś w laboratorium?
Tylko wiesz, no pytanie, czy jest-
Byłeś w laboratorium!
Ja myślę, że to będzie ktoś
Nie zdążyłem wejść do laboratorium.
Ale ty nie wiesz, w którym miejscu była trapka.
Tylko przypomnij, że Shazzy mówił, że widział przez tego, przez granata.
Domyślam się, w którym miejscu postawiłeś.
Ej, właśnie, on widział przez granata.
No bo mnie nie było, jak rzucił tam granata, byłem na rakietce.
Ale to granat ma duży zasięg.
Ale to złapało.
Wy jesteście specjalni.
No.
Nie wygracie tego.
Wow.
Pożegnajcie się.
Łatwo z wami.
Nie, nie no kurwa, dosłownie Gremlin dwa razy zabija na waszych oczach, a wy wyrzucacie kurwa tego.
Ja. Ja widziałem, ja widziałem to, że Gremlin zabił.
Bardzo dobrze.
W ogóle A B, co poszło nie tak, że...
No.
Na, na dosłownie oczach pięciu osób.
A B, co poszło nie tak, że ja jako amnezjak pierwszą martwą osobę wziąłem impostora.
Ale-
No, no co, no bo Gremlin się we mnie wpierdolił na samym początku.
Gremlin, co tam się stało?
E, przy pięciu osobach, jak gdyby nigdy nic.
E, no wiesz co? A B nie jest śmieszny, no to trzeba było go jebnąć.
Znowu misklik.
No
Aha.
A poza tym ja myślałem, ja, prze... poza tym ja przez chwilę myślałem, że my dalej gramy ten tryb z samymi
Ja dalej nie wiem, czemu Gremlin
Losowo ze mną
killerami, się zdziwiłem jak
A ja, ej, a ja czy, a ja tak mówię, co my gramy w końcu jeszcze raz ten tryb? Mam szeryfa, kurwa? <laughs> Znowu?
Ja trafiłem amnezjaka i mówię, jak to jest rola zabijająca, to ja kurwa księdzem zostaję.
Już mówiłem, że
Taka zniżka po znajomości C G B N.
E, teraz e, e, też ten.
Też klasa.
E,
Dobra. Klasyczek. Lecimy, kurwa, Sir. Nie dostanę żadnej takiej roli. Idę się skanować, kurwa. Pana mam. Kurwa, pierwszy test na skanie. Okej. Chodź, G B N, sprawdzimy cię. Dobra, wiemy, że G B... Ja jestem obsrany, wiemy, że G B N jest zły.
To na pewno nie był Shazzy i nie Madzia, bo w momencie, w którym zgłosiłem, a w zasadzie zobaczyłem e,
To nie Ilia.
Powiadomienie.
To raczej nie G B N, ty siedzisz jak tyle czasu?
Ej, on nie żyje?
Tak, to ja byłem.
To nie żyje?
Ja byłem, ja byłem amnezjakiem i Szaro zginęła w specimenie. W momencie, w którym ona zginęła, to na pewno nie
Okej.
Gdzie sp-
był Shazzy.
Arezee z Nondoranem wbiegali do...
Ja nie
Ale gdzie w specimenie? Gdzie w specimenie?
E, jak idzie
Trzy sekundy po killu się pojawia.
W tej odnodze.
Idziesz w kierunku... Ale my z G B N-em jak wchodzi... wychodziliśmy, to nie było jej tam w ogóle.
A to ty To ty biegałeś z G B N-em, a nie z Nondoranem?
No tam nie było nikogo.
A Nondoran też był. Nondoran wybiegł pierwszy.
Tam był.
Wybiegł pierwszy, my zaraz po nim.
Okej.
A ty G B N byłeś ten w elektryku cię mijał.
Czyli? Jak Nondoran tam był? Jak ja byłem z wami w specimenie i wybiegłem przed wami.
Tak, ja teraz byłem na kamerach przez jakiś czasu.
No i tam Ilia wybiegała.
Co wy gadacie? Ja nie byłem w specimenie w ogóle.
No właśnie, Nondoran nie był w specimenie, to ja tam byłem.
No to nie wiem, ktoś, ja wiem, że na, ja, Arezee i ktoś, nie wiem kto był trzeci.
Tam byliście.
Ja byłem.
Nondoran, Nondoran.
Nie, to ja nie byłem w specimenie, co wy gadacie?
No to powiedziałeś, okej.
Czekaj, a nie, to Shazzy, Shazzy, sorry, Shazzy, Shazzy, sorry.
No to mi też się pojebało, bo myślałem, pomylił mi się G B N z Nondoranem.
Nie, ja byłem, ja myślałem, że wy mówicie o Ofisie, bo ja tam byłem z Madzią Kot chyba robiłem te.
Tak, w ofisie był z Madzią Kot.
Od laba wbiegali.
dalej. Że wy mówicie o specimenie.
Tak. Nie wiem, ja byłem na początku na skanie, pod, podbiegła do mnie mysia, hehe, i odbiegła od razu.
Mycia kochało się.
To na pewno oblała cię olejem. Ja bym uważał.
Shazzy nie mógł tego walnąć, yy, bo tak jak mówię, on wtedy do weaponsów wchodził, kiedy to, to ciało mi się podświetliło.
Nie Shazzy.
Ale Karolinka mówiła, że Ilia jest niewinna i le- leży tutaj się.
No bo Ilia, Ilia była jakby ze
nasuwają.
Gremlin!
dwa.
Trzy sekundy po killu dopiero ci się pojawia powiadomienie.
To? To
To i tak jak miałem.
No.
Że nie zdążyłby dobiec stamtąd.
No dobrze, a kto stał na kamerach jeszcze?
G B
No ja teraz byłem na kamerach.
Wcześniej ja byłem z e, tą, z Madzią, nas ktoś zastąpił.
Widziałeś mnie?
Tak, stałeś w miejscu i patrzałeś.
Przecież jakbym zajebała Ilię, to bym się nawet nie odezwała, że ją widziałam.
Kto cię tam wie?
Ja stałem na kamerze, G B N mnie widział.
Ja jestem git.
No Arezee byłeś na kamerze obok Office'a i stałeś się, gapiłeś na moją kamerę.
Dobra, to się skipuję.
No.
Nie ma co.
Ale,
Ale głosy podzielone!
Dzięki, dzięki.
Zdania są podzielone.
Nie, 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 po prostu ja na siebie zdałem.
Dobra.
Chester A B.
Niemożliwe, to ja dałam.
Nie robiliśmy tego taska? Może go za szybko przerwałem. Eee. Rękomacia.
Dzień dobry.
Dobry.
Madzia, powiedz mi, kim jesteś? Dobrą, złą? No.
Dobrą.
Dobra, Madzia i G B N są e, e, złymi. Tyle wam powiem.
Prawda.
Pierdolisz!
Są...
To jest w ogóle za teoria wyciągnięta z dupy.
Właśnie.
To, to ciekawe w sumie.
To ty kurwa ze mną biegałeś, jakbyś chciał mnie zajebać.
To jest ten ten,
E,
Ja uciekałam.
lecę, nie?
Arezee, Arezee biegał jak pojebany.
Dobrze, ja, ja przyznam się, zginę, wyjebany jestem Sirem, Madzia i G B N są czerwoni. Dziękuję.
Madzia, Madzia nie jest...
Się skanował.
E...
Powiedz jeszcze, kto jest zielony. Już nie powie.
Wow.
To nie.
Dobra, no to się zgadza, no to Madzia G B N.
Madzia nie jest na sto procent impostorem.
No ale to jest- on się-
Jest czerwona!
Przecież Gremlin potwierdza ci, że Madzia nie jest, a on gadał głupoty.
Teraz pytanie,
No,
Za G B N-a nie dam sobie ręki odciąć, a za Madzię dam.
A bo pewnie jest G A, G A jest.
Ale- G A.
Nie.
Nie.
Może być.
Ja?
Ale G A też jest czerwone?
Ja byłem amnezjakiem, Przypominam.
No mogłeś podnieść G A. Madzia mogła zabić swojego G A i mogłeś podnieść.
Ale ja- Ale ja ją y, klirowałem mieczem, podniosłem, tak?
No tak.
No tak, ale no, Sir powiedział, że jest czerwona.
Mieczem ją
Czerwona nie m- impostor tylko, no.
Nie tylko, też i e, Jester, przypominam.
No i ja bym zaryzykował.
To masz mój głos, Shazzy.
A Gremlin to jest taki impostor drugi.
Głosuję na G B N-a!
No na chuj!
Bo czerwony jest.
Ten chłop, ten chłop ewidentnie gadał od rzeczy.
Aha, ja pierdolę, dzięki.
No i zabiliście Snitcha.
Dzięki. No i...
To jak snitch czerwony?
Gratulacje dla...
Czemu?
Gratulacje, nie? Dla was wszystkich.
Czerwony snitch.
Czerwony snitch.
Łatwo, łatwo widzowie! Moją śmiercią przypieczętowałem śmierć Snitcha. Ale wyjebałem Madzie. Zróbmy sobie do końca taski. <laughs> Aha.
Aj, no co tam?
Dzień dobry. Dobry wieczór.
Ciało jest... Czekajcie. Nad storage'em.
A, bo na glitchem była, dobra.
To nie Karolinka.
To niestety nie Shazzy.
No.
Na, gdzie, czekaj, jeszcze raz, gdzie jest, gdzie jest kill?
Nad storage'em.
No Doran cały czas jest na kamerach, więc nie zajebał.
Nie cały czas, byłem na w ofisie.
Eee, G B N, G B N wbiegał w sumie przed chwilą do elektryka.
No do góry biegał.
Ale skąd?
No, Prawego, we, z prawego wejścia.
No, z komsów do góry
No ale ja na komsach stałem pół godziny, bo próbowałem tą kontrolkę znaleźć.
Przecież to ja zrobiłem.
No tak, ale ja stałem na tobie, bo nie potrafiłem znaleźć tego punktu wejścia.
A to też prawda, Stał na tobie, stał na tobie.
No,
No dobra, ale a gdzie poszedłeś dalej?
Do góry
No, zdarza nam się grać.
No potem poszedłem, nie, nie no, zaraz po komsach na dół poszedłem.
A.
No dobra, A
Poszedł do admina.
Poszedłem do admina, znaczy nie, poszedłem na guzik, Shazzy mnie wystraszył i jak tylko Shazzy obok mnie przebiegł, więc wyszedłem stamtąd, ja nawet do admina nie
Rzeczywiście, był na guziku, wbiegłem do ofisa i uciekł.
No i gdzie- no
No i potem po wyjściu z ofisa, tak poprzebiegłem pod O dwa, uznałem, że w sumie nie ma po co tam mnie być, więc wróciłem do góry na kamery i tam
Ale-
Czekaj, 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 a czemu stałeś w ofisie koło przycisku?
No bo uznałem, że może go wcisnę, ale uznałem, że nie ma sensu jednak.
Aha.
<laughs> Albo Chester nie mógł.
Ogólnie, nie no, ogólnie kwestia, że... Nie no, Jester może. E, przy prawym wejściu...
Jester ma przycisk?
Tak, ma przycisk.
Tutaj, no.
E, przy prawym, przy prawym wejściem do elektryka wbiega w tym momencie G B N. Jeśli ciało jest nad storage'em, no to miał bardzo blisko, żeby kogoś zajebać nad storage'em i po prostu wbiec do elektryka.
No i był czerwony.
Ale po co miałem tam zajebywać i wbiec do przodu?
Ale wiesz, teoretycznie Madzia też była czerwona i teraz
No, elektryka, żeby nie to... No ale... No, Madzia też mogła być, no.
Ta, no.
Jest w sumie spora szansa na to, że była.
Ogólnie obawiam się jednej rzeczy.
Czego?
No bo G B N może być w sumie zabijającym, ale z drugiej strony...
nie, Wniosek na podstawie tego, jak to to jest bez sensu.
ale dru... czekaj, czekaj, czekaj. Cicho! Ale z drugiej strony ktoś go dwa razy patnął.
Hej.
No.
Ja chcę powiedzieć, że ja żyłem,
Wow.
E, Dobra, nie, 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 nie.
więc Karolinka to nie mogła być,
G B N musiał ją zestrzelić, ponieważ nikt nie wiedział przed chwilą, że
Dobra, słuchajcie, słuchajcie, to jest głupie, słuchajcie, to jest
Nie, nie.
Ona jest medykiem.
głupie, prawda?
G B N, G B N
To jest głupie.
Znowu trzy.
miał tarczę.
Nikt by nie przeklikał tego medyka tak szybko.
A.
Dobra, słuchajcie, bo to jest bez sensu.
kiedy ona
Mysiula jest blackmailerem jak chuj.
Czemu?
Co ty gadasz w ogóle?
No jest blackmailerem, sto procent. Jest, remis!
Wow, co wy robicie?
Czemu? Czemu?
Czemu wy to skipnęliście?
Przecież to on! On miał tarczę! Dlatego wiedział, że ona jest medykiem.
No tylko dlatego strzelił.
Mech, mech. No ja trochę spanikowałem, bo mi się kurwa G B N i Madzia zaczęli wokół mnie kurwa latać i mówię, spierdolam pod przycisk, pierdolę. Ale to jest już po gierce.
Dobrze.
Ja pierdzielę, ja myślałam, że mam
Ja pierdolę.
Co? Kim ty byłaś? Jak ty nie byłaś blackmailerem?
Cały czas głosowałam na
Boże.
To ty byłaś traperem i nic nie powiedziałaś? Ja pierdolę.
Ej, kto mnie wygłosował?
Mogłam powiedzieć.